Cześć kochane osoby spod znaku wagi, witam serdecznie, zapraszam Was na cotygodniowy horoskop. Będzie to nowa, odmieniona formuła. Inaczej będą ujęte pewne tendencje i mam nadzieję, że Wam się spodoba. Jakby co, piszcie. Dziękuję, że jesteście, dziękuję za subskrypcję kanału. A jakie karty i jak to będzie wyglądało? Już Wam mówię. I tak, życie uczuciowe ogólnie, siedem pucharów. Sprawy zawodowe, trzy buławy. Sprawy finansowe, królowa pucharów. Czy grać w totolotka, rydwan. Hmm. Czy szukać pracy, pięć buław. Na co zwrócić uwagę w zdrowiu, as mieczy. Czy ktoś Wam pomoże, na przykład trzy miecze. Seniorzy, tutaj rycerz pucharów. I na czym się skupić w tym tygodniu, sześć mieczy. A więc zaczynamy od siódemki pucharów w uczuciach. Obojętnie czy kogoś mamy, czy też nie, przed nami trudne wybory, iluzje, złudzenia. No i obojętnie jaką chcemy decyzję podjąć, to musimy zebrać odpowiednią ilość informacji, by nasza decyzja nie była zbyt iluzoryczna, powierzchowna po prostu. Sprawy zawodowe, trzy buławy. Tutaj powodzenie, spełnienie oczekiwań, awans, dostrzeżenie naszych wysiłków, podróż, awans też ogólnie pod każdym względem, można powiedzieć, jeśli chodzi o kwestie zawodowe, przejście do następnego etapu, podpisanie pozytywnych kontraktów e, lub czekanie na ważny kontrakt, ale on już tutaj jakby jest w zasięgu ręki. Tak czy owak osiągniemy satysfakcję. Finanse. W finansach pokazuje się królowa pucharów, wpływ ciepłej i miłej kobiety, która może tutaj służyć nam pomocą, radą, być kluczową postacią w kwestiach finansowych. Jeśli chodzi o aspekty totolotka, czy grać rydwan, tak, w ruchu, może w nowych miejscach, w trakcie podróży, może ktoś wyjechał, a możemy tę osobę poprosić, żeby by nam puściła kupon, kupiła jakąś zdrapkę, tak, w ruchu jak najbardziej. Czy szukać pracy? Pięć buław. Możemy szukać, natomiast będzie trudno ją osiągnąć, znaleźć, czy, czy prze, przełamać impas, bo tutaj pięć buław to ograniczenia, walka. Na co uwagę zwrócić w zdrowiu? Na mm, aspekty operacyjne, szpitalne. E, uważajmy na kręgosłup, plecy, układ nerwowy, gardło, oczy, tutaj przełyk. No i generalnie jest to karta jakichś radykalnych decyzji, przecięcia, odcięcia się od czegoś, karta też oczywiście zastrzyków lub nieprzyjemnych do końca badań lub wiadomości, które nadają nowy ton jakiejś sprawie zdrowotnej.
E, czy ktoś nam pomoże? Trzy miecze. No niestety do końca nie możemy się poczuć rozczarowani lub na przykład ktoś obiecał nam pomoc, e, a trzy miecze to jest taka odmowa, czyli że jednak rozczarowanie. Raczej nie, akurat nie. E, lub możemy się żalić, że ktoś nam nie, nie pomaga. Seniorzy, tutaj jest rycerz pucharowy, a więc coś do Was wróci z przeszłości, coś będzie na blokadzie energetycznej. E, tak więc w jakimś sensie, no tutaj możecie czuć, że coś powraca, tak? Może powrócić stara miłość, stara relacja, jakieś sprawy z przeszłości, coś, co nie zostało załatwione. No i też mm, jakieś sytuacje z osobami, które czegoś dla nas nie zrobiły, ale mogą obiecywać, że zrobią, lecz to się powtórzy, niestety nie uczynią tego, o czym mówią. No i aspekt, na czym się skupić, sześć mieczy, na oddaleniu się od pewnych spraw, od zgiełku. Dobrze by byłoby wyjechać, od, może odpocząć nad wodą e, lub skontaktować się z kimś, kto jest bardzo daleko i kto jakby może oczekiwać naszej energii wsparcia, rozmowy, ale generalnie skupmy się na wnętrzu, spokoju, utrzymaniu równowagi w naszym sercu i umyśle. I tego Wam życzę, wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Przechodząc dalej do skorpionów. Witam serdecznie, drogie skorpiony. Cieszę się, że jesteście. Zapraszam Was oczywiście na horoskop. Spójrzmy, drogie skorpiony, jak będzie wyglądał ten czas. Przedstawię Wam za chwilę horoskop na następny tydzień. Będzie on odmieniony, zmieniony. Będzie to inna formuła niż dotychczas trochę i mam nadzieję, że się spodoba. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Sprawy uczuciowe to jest sześć pucharów, e, sprawy zawodowe dziewięć mieczy, sprawy finansowe pięć buław, czy grać w totka siedem buław, e, czy szukać pracy pięć mieczy, na co uwagę zwrócić w zdrowiu umiarkowanie, e, czy ktoś pomoże władczyni, seniorzy, wędrowiec i na czym się skupić królowa denarów. A więc aspekty pokazują się dosyć ciekawe. W sprawie, w sprawach uczuciowych mamy sześć pucharów. Będzie to czas powrotu do przeszłości, mogą wracać do nas znajomości, jakieś sprawy, ale też możemy miło spędzić czas w gronie rodzinnym, otrzymać ciekawe wiadomości, zaproszenia. No i tutaj czeka nas ciepła, miła atmosfera. Ktoś też na, może z najbliższego otoczenia zwrócić się do nas z uczuciami, może nam coś ważnego przekazać.
Sprawy zawodowe dziewięć mieczy. Możemy się bać z jakiegoś powodu o pracę, o to, co się dzieje, czy będziemy mieć tę pracę i generalnie lęki e, mogą nas opanowywać. E, Wykorzystajmy intelekt nie na myślenie o strachu, ale o tym, jak zaradzić pewnym ewentualnym kłopotom, niż ciągle się czegoś czy kogoś bać. Sprawy finansowe, pięć buław, konflikty, zmagania. No te finanse mogą być takim aspektem szarpaniny lub ktoś może nam chcieć zabrać pieniądze, może, może się ktoś doczepić tutaj. No i musimy być tacy silni w sprawach finansowych. Czy to dobry czas, jeśli chodzi o totolotka, granie? Siedem buław to też jest taka kwestia takiej trochę walki samymi, samych ze sobą i tak możemy przepychać się troszeczkę w tej energii. Możemy trochę puszczać tego totka, ale nie na siłę, tak? Żeby to nie była też taka wewnętrzna presja. Czy szukać pracy? Pięć mieczy? Tak, ale nie na siłę i też możemy się spotkać z nieprzyjemnościami w kwestii zawodowej lub na przykład pójść na rozmowę o pracę, która już jest z góry ukartowana, czyli że i tak nie wygramy obojętnie, czy mamy kwalifikacje, czy też nie. Na co zwrócić uwagę w zdrowiu? Na element kompromisu, łączenia dwóch przeciwieństw, dwóch terapii, dwóch opinii, ale też tutaj biodra, stawy, kości, piersi jako, jako problematyczny czasowo kłopot, tak, aspekt. No i kompromis, jakby z jakiegoś powodu powinniśmy być w sprawach właśnie zdrowotnych kompromisowi, nieradykalni. E, czy ktoś nam pomoże? Kobieta, tak, bo tutaj królowa, tak, w jakimś sensie władczyni, tak, karta w ogóle władczyni pomówi o silnej e, kobiecie, może być kobiecie matce e, lub kobiecie zamożnej, która ma pewną moc pomocy, tak, co, cokolwiek to znaczy. E, z kolei e, wędrowiec pokazuje się dla seniorów, e, to będzie dla Was czas ruchu, podróży, małej zmiany miejsca zamieszkania, spędzania czasu z młodymi osobami i jakieś początki, tak, początek znajomości, frywolność, flirt, nowe doświadczenia. No i na czym się skupić? Królowa Denarów, na aspektach trwałych relacji i tu też kobieca energia z jakiegoś powodu. Zadbajmy o siebie, o swój wygląd, o swoje finanse, jakby tutaj bądźmy oszczędni też w jakimś sensie, to przyniesie nam efekty mimo wszystko. Tak więc tego Wam życzę, wszystkiego dobrego, pozdrawiam i idziemy dalej. Idziemy do Osób spod znaku Strzelca. Witam serdecznie, drogie Strzelce. Cieszę się, że jesteście. Zapraszam Was oczywiście na cotygodniowy horoskop. No i zobaczmy, drogie Strzelce, jak będzie wyglądał ten aspekt tutaj podstawowy. Formuła horoskopu aspektów jest nieco zmieniona i mam nadzieję, że Wam się spodoba. Jakby co piszcie, dziękuję za wszelkie sugestie i komentarze. Zobaczmy w takim razie, jak będzie wyglądać życie uczuciowe ogólnie, sąd ostateczny, sprawy zawodowe, świat, sprawy finansowe, król denarowy, czy grać w totolotka, osiem buław, czy szukać pracy, siedem denarów, na co uwagę zwrócić w zdrowiu, cztery denary, czy ktoś Wam pomoże, władczyni, czyli tutaj jak osoby z poprzedniego znaku zodiaku macie tę samą kartę. Dla seniorów z kolei jest pustelnik i na czym się skupić, trzy puchary. Ciekawe aspekty. Mamy sąd ostateczny oczywiście na życie uczuciowe, karta rozliczeń. Co jest najważniejsze w tej karcie? By nie popełniać błędów z przeszłości, obojętnie jak było, to co mamy zrobić, to oczyścić umysł, swoje postępowanie, ale też nie wpuszczać osób z przeszłości czy własnych zachowań, które gdzieś tam no niestety były niewłaściwe. Idziemy od początku, karta rozliczenia dla jednych będzie kartą pozytywną, dla innych może być kartą w jakimś sensie ostrzegawczą, zależy oczywiście od tego, w jakim punkcie się znajdzie, znajdujecie, ale nie popełniajmy tych błędów właśnie z przeszłości, nie pozwalajmy, by do nich do, dochodziło. Sprawy zawodowe, karta powodzenia, pomyślności, sukcesu, sławy, awansu, otrzymania bardzo dobrych wiadomości, podróży, ruchu, no i wyróżnienia, tak więc bardzo dobry okres. Sprawy finansowe, król denarowy, tutaj udanie się do jakiejś instytucji, banku, czy osoby, która ma zasoby finansowe. No i tutaj jakby jakiś przypływ pieniędzy jest możliwy. Jeśli chodzi o totolotka, osiem buław, karta trzy. Tutaj zgrać, tak? W ruchu spontanicznie, w ru-, w ruchu to może chodzić o podróż w nowych miejscach lub poprosić możemy kogoś, żeby no, kupił nam zdrapkę, czy puścił kupon w, w jakimś miejscu obcym dla nas, co będzie takie właśnie spontaniczne, inne.
Czy powinniśmy szukać pracy? Siedem denarów. Tak, ale nie na siłę. To jest raczej karta zbierania doświadczeń na zasadzie, że wysyłam, wysyłam C V, chodzę na rozmowy, czekam i patrzę, co się z tego urodzi, a więc na takiej zasadzie. Na co zwrócić uwagę zdrowiu? Cztery denary, na jakieś unieruchomienie, na naszą postawę, na kolana. E, tam u Ritera White'a jest ten mężczyzna, który trzyma denar, tak, tutaj te kolana są zgięte, czyli na kolana też oczywiście. E, sprawy gastryczne, no i możemy niechętnie podchodzić do wydatków w związku ze zdrowiem, ale one mogą być kluczowe i konieczne mimo wszystko. E, z kolei czy pomoże nam ktoś, tak? E, tutaj karta, jeśli chodzi o pewne kwestie, to karta kobiety silnej, kobiety matki, kobiety mającej jakieś możliwości, władczej, która może nam pomóc czy służyć radą. Seniorzy, pustelnik, karta pewnego rodzaju osamotnienia, izolacyjności. Możecie wy się izolować od ludzi, szukać po prostu spokoju od innych lub w jakimś sensie być osamotnieni, osamotnione, relacje z osobami, które się oddalają. Zwróćcie uwagę w ogóle generalnie na swoje emocje, na potrzeby spokoju, karta indywidualnych decyzji i chodzenia tak zwanymi własnymi ścieżkami. Ja czasami mówię, że właśnie ta karta i ta ósemka pucharów to takie troszeczkę chodzenie, chadzanie nawet bym powiedziała, własnymi ścieżkami, niczym czarny kot, izolacja po prostu, by doznać jakiegoś oświecenia, spowolnienie, o. I na czym się skupić? Trzy puchary. Trzy puchary tutaj, jeśli chodzi o aspekty podstawowe, to generalnie jeżeli dostaniemy jakieś zaproszenia, to bawić się, cieszyć, chwytać chwilę, spędzać lud-, czas z miłymi, serdecznymi ludźmi. No i to jest karta zabawy, tak, świętować. W ogóle nauczyć się na przykład świętowania, tak, czyli o, o, jeżeli coś się nam uda, nawet mały sukces, to mm, oprawić go w, w głowie, w emocjach w taki sposób, by był dla nas niesamowitym triumfem i skupić się na tym, by właśnie świętować, obdarować się dobrą emocją, na, nagrodzić po prostu, co przyniesie nam dodatkową po prostu satysfakcję. Możemy też iść do kina, do teatru, na imprezę, po prostu się pobawić. I tego Wam życzę. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia. Pozdrawiam. Hej.